To przede wszystkim poproszę o komentarz po tym spotkaniu i ocenę jego.
Ten mecz potraktowaliśmy bardzo poważnie. To pomimo tego, że to jest sparring, to podeszliśmy do tego jakby do początku ligi. Wiadomo, że przygotowywaliśmy się na ten termin, że to w tym terminie liga ruszy i tak też ten mecz potraktowaliśmy. Jeśli chodzi o samą grę, no to tak, z wyniku oczywiście jesteśmy zadowoleni, bo 2-1 zwycięstwo nasze, ale niestety hokejowo to nie wyglądało zbyt dobrze i razem z trenerem Szejbą nie jesteśmy zbyt zadowoleni z tego, co tam pokazaliśmy na lodzie.
No właśnie, jeżeli chodzi na przykład o szybkość, to było już widać poprawę w porównaniu z tymi poprzednimi sparingami, ale chyba tych niewykorzystanych przewag możecie dzisiaj żałować.
Tak, szybkość już jest może troszeczkę lepsza, ale i tak to nie jest to, co powinno być. Wiadomo, że troszeczkę z ilości treningów zeszliśmy i to też widać po chłopakach, ale tej świeżości jednak brakuje. Dzisiaj te nogi nie były tak rześkie, jak powinny, a gry w przewadze to jakby na ligę będą w planie trenera są dwie piątki, które będą wychodzić tylko i wyłącznie na przewagi. Na razie jakby trener, wykorzystując to, że mimo wszystko tam są dalej sparingi, obserwuje i szuka tych optymalnych potem dwóch ustawień.
Nad czym teraz jeszcze będziecie najwięcej pracować, bo do startu ligi już niewiele czasu.
No, jak pokazał ten mecz, to pracy jest dużo jeszcze i jest nad czym pracować, także ja nie będę tutaj mówił po kolei, bo naprawdę jest nad czym jeszcze, jest co jeszcze poprawiać.
Te zawirowania w lidze mają one na was jakiś wpływ?
Na pewno, bo tak jak mówiłem, przygotowani byliśmy na to, że ruszamy z ligą dzisiaj. Niby ruszyliśmy, ale to nie jest ta oficjalna i prawdziwa liga, która zacznie się dopiero 20. Na pewno chłopcy mentalnie już też potrzebują takich meczów o stawkę. To sparingi są sparingami, ale mecz o stawkę jednak to co innego i te kolejne 2 tygodnie, które przesuwają te terminy, na pewno nie wpływają na nas korzystnie. Zresztą nie tylko na nas, ale także na inne drużyny.
Dzisiaj zawodnicy mieli już taki przedsmak sezonu ligowego, bo kibice liczniej byli zgromadzeni na lodowisku. Chyba teraz już tylko będzie lepiej, bo czuli już ten rytm gry i chyba możecie być zadowoleni.
Tak samo jak zawodnicy są spragnieni tej walki ligowej, tak samo kibice i widać, że dzisiaj ich przyszło coraz więcej. Liczymy na to, że będą zapełniać tyską halę w jak największej ilości i my im będziemy dostarczać jak najwięcej radości.